No cześć, z tej strony wasz ulubiony youtuber, czyli ja, Kaliak. I od razu szybkie info, że na głównym kanale będzie teraz tylko mapping, a na tym kanale będzie zazwyczaj Deluxe Ski Jump cztery, jakieś tam inne gry. I tak, jako kolejny odcinek na tym kanale postanowiłem wrzucić skocznie, naj-, no, praktycznie najlepsze skocznie, najnowsze, nie najlepsze, które po prostu pobrałem z D S J dwadzieścia cztery kropka P L. Tak, może zaczniemy sobie od środka, albo nie, od początku. Ciechanów S dziewięćdziesiąt. No, skocznia bardzo fajna. Nie wiem, kto jest autorem, ale już zobaczę. Bardzo fajne szklane bandy. Lata się spoko, skocznia dla mnie dziewięć i pół na dziesięć. Anteksi jest autorem. To gratulacje dla ciebie, bo skocznia bardzo fajna. Może sobie z F siedem takiego. Może? Ojeju. No okej, skok nie był za dobry, ale skocznia bardzo fajna. Dobra, następna skocznia Düsseldorf, czyli Düsseldorf. Skocznia Palmy. I na tej skoczni się skacze bardzo fajnie, bo skakałem już na niej wcześniej. Ma numerki, ma flagę. Jest bardzo fajna skocznia. No oczywiście wszystkie skocznie Palmy oceniam od ośmiu do dziesięciu, do dziesięciu na dziesięć, no to to będzie miała dziewięć i pół na dziesięć, bo bardzo fajna. I tak, i Hyrka, czy Horka, czy nie wiem, jak to się czyta, Czechy. Ojeju. Ja to już gdzieś po prostu widziałem. Jeśli miniaturka taka będzie, gdzieś to już widziałem. Gdzie Einsiedeln? Przecież to jest Einsiedeln. Po prostu bez domku i bez filara. Wszystko, co, co, co tam pisze? Aha, chórka. Tak? Czy się mylę? Może ze chórka, okej. Za ten plagiat to skocznia cena pięć na dziesięć. Profil fajny, co to piątka, ale niestety piątki nie będzie. Bo plagiat, okej. Teraz Kowalowa, moja skocznia to jest.
I tak, wygląda ona tak. Ma jakieś tam barierki, nie najlepsze. Wiatrołapy, numerki. Jakoś się tam lata. Ale w ogóle zauważyłem, że to może będzie... Yy, jakiej kamery by to było dobrze widać? Może... No nie wiem, z której kamery by to było dobrze widać. Może z tego, z F siedem, ok. Więc tak, zauważyłem, że tu ostatnio jakiś herb zaczął flikować, który powinien być na zeskoku. Ostatnio zauważyłem, że to lata, więc ta skocznia jest masakryczna. No, tu jeszcze tam przy tym, przy belce jakiś railing wywalił się. Powinien być przy tym beam grupie, ale nie jest. Na swojej skoczni nie będę oceniał. Dobra, teraz Linz. Autor Kowal. I jaką skocznię zrobił? No, skocznia myślę, że bardzo fajna. Ojeju, ale masakryczne wybicie. Slajdy nie działają. I właśnie mogłem to zrobić w sumie na wersji jeden osiem zero, bo mógłbym zobaczyć, czy na tych skoczniach da się robić slajdy, czy nie, ale okej. Skok całkiem dobry. Dodatkowy plus za flagę. Za te pandy też plus. To myślę, że mogę dać osiem na dziesięć. I tak. Teraz Olsztyn. Czy to będzie Smolec? Tak. Jest Smolec z przerob-, z dodanymi railingami. Po prostu. No. Pewnie po-, jakiś początkowy hillmaker to robił. Bo taki na przykład ja albo jakiś tam ktoś by takiego nie zrobił, ale w sumie może bym takie coś zrobił, nie wiem. Nie gadam głupoty, tak zawsze gadam głupoty. Okej. Skocznia fajna, siedem na dziesięć. I Salzburg. Kolejna skocznia Palmy. Ta skocznia już jest kozacka. Ja to wiem, że to będzie kozacka skocznia. Bo on zawsze robi kozackie skocznie. I tak. Ocena oczywiście dziewięć i pół na dziesięć, albo nawet dziesięć na dziesięć, bo ten wygląd u góry bardzo fajny. Profil tego bardzo fajny.
Ja nie umiem się wybijać, no to te skoki nie będą zbyt dobre, ale okej, skocznia dziesięć na dziesięć. I Sapporo H S sto trzydzieści cztery. Okej, ma to Sapporo ten domek, który jest tam w rzeczywistości. To wygląda jak oryginalne. No, może nie takie w stu procentach oryginalne Sapporo, ale podobnie. Skacze się fajnie, daleko. Tu są bandy, tam szklane. No skocznia dziesięć na dziesięć. Okej, skocznia imienia Sabirżana Muinowa S sto osiemdziesiąt cztery. Czy... Hmm, czy naprawdę jest plagiat tej skoczni? To jest z odcinka Szymcia był, co ten domek był. Jaka to była skocznia? No profilowo może to nie jest splagiatowane, ale to, to tam było. I to jest splagiatowane z tego. No to, to jest spoko skocznia, no. Nic specjalnego nie ma, splagiatowane to jest tam jeszcze po cztery na dziesięć. Okej, teraz Sochaczew S dwieście trzydzieści. Skocznia taka, jakby to można powiedzieć. Taka trochę można by było jej kolorki zmienić, coś dodać, bo tak taka trochę taka smutna ta skocznia. Sucha. Ja tak po prostu na szybko to oceniam, więc no wygląd. Nie wiem, co ja gadam. Więc wygląd ma ta skocznia no takie, można by to było zmienić te kolorki. Skacze się nawet fajnie. Ja myślę, że mogę tą skocznię ocenić na siedem na dziesięć, bo moglibyście po prostu zmienić te kolorki tam. Dobra, teraz skocznia już Spielberg. Nie umiem tego czytać. Okej, od razu się wywaliłem. Skocznia bardzo fajna. Ojej, ale się wybiłem. Mógłbyś dodać tutaj customowe bandy też. No, autor tej skoczni mógłby dodać customowe bandy. I tak. Jeśli autorze skoczni oglądasz to, to może jakiś tam daszek dodaj. Ale to jak uważasz? Tu może jakiś trzy D model. I tu myślę, że bandy customowe, no trzy D modele oczywiście. No jeśli nie umiesz, to nie musisz, ale fajnie by było. Skocznia dziewięć na dziesięć i Tarnica.
Ja tą skocznię już wcześniej testowałem. Lata tu się fenomenalnie. No, próg jest, no tak to mówiąc, czasami nie do wyczucia, przynajmniej przeze mnie. Bo ja oczywiście nie umiem grać. Teraz zauważyłem, że profil tej skoczni jest mocno zmieniony, bo na pierwszej wersji było tak, że można było lecieć za czterysta tam któryś metr i to bez problemu ustać. A teraz widzę, że lata się krócej i będzie można na przykład, jeśli by się tak skoczyło tutaj, to tylko ustać. Jeszcze jeśli by się dostało uderzenia mocnego, to tam. Że na przykład z takiej ósmej belki, to możliwe, że mogę tyle skoczyć, ale pewnie nie skoczę, bo nie umiem grać. Albo i umiem grać i nie skoczę, bo nie umiem oczywiście grać. I tak, i teraz ostatnia skocznia w tym odcinku, Vancouver. Okej, to jest template ze zmienionymi schodkami. Ojeju, co to za próg? No tak, ja bym ci, autorze tej skoczni, poradził, jeśli to oglądasz, że może wywal to całe, cały ten wygląd tej skoczni i zrób coś swojego. Przynajmniej ja ci tak pora... Ja ci daję taką radę, jak ja zacząłem. O, też zrobiłem bardzo, no też z template'a. Zrobiłem skocznię, a potem postanowiłem zrobić jakieś tam małe skocznie, co już to fajnie wyglądało. Są oczywiście dostępne na D S J dwadzieścia cztery. Potem zrobiłem coverową H S sto osiemdziesiąt pięć. Profilowo fajna. Wygląd, jeśli byś umiał, no to mógłbyś coś fajnego dodać, tak to osiem na dziesięć. A więc skończył się ten odcinek. Zachęcam Was do subskrybowania, lajkowania i ja się z Wami żegnam. Elo!